Noc Świętych to propozycja dla młodzieży chcącej czerpać mądrość z dorobku postaci wyniesionych w kościele na ołtarze. Zorganizowane w kościele garnizonowym w Gnieźnie wydarzenie to okazja do spotkania z ich relikwiami. Patronem tym razem był święty Stanisław Kostka.
Święci to osoby, przykłady, no osoby do naśladowania. Na przykład, no bo robili dla innych ludzi różne dobre rzeczy w życiu i pomagali innym.
Kto jest twoim ulubionym świętym?
Chyba święta Tereska od Dzieciątka Jezus. Właśnie ma interesujący życiorys. Była bardzo młoda, jak zdecydowała, że chce iść do zakonu. Jej rodzice jej też w tym pomagali. Wszystkie jej siostry były na przykład tymi właśnie siostrami w zakonie. I miała bardzo interesującą historię. Właśnie była taka młoda i właśnie chciała iść do tego zakonu i nawet starali się chyba papieża nawet poprosić, żeby zgodził się, żeby wcześniej niż wszyscy do niego właśnie poszła.
W postać świętego Stanisława Kostki, głównej postaci przedstawienia, wcielił się Krzysztof Gbur.
Przy okazji przedsięwzięcia przede wszystkim bardzo dobrze poznałem jego biografię, prawda? E, wiem, że to jest szesnastowieczny święty. E, poznałem jego historię, e, to, to jak, e, jak odkrywał swoje powołanie oraz e, jakie przeciwności spotkał, e, odkrywając je. Mm. Tak właśnie, bardzo, bardzo się cieszę, że, że spotka, spotkał mnie ten zaszczyt odgrywania jego roli i mam nadzieję, że uda mi się ją dobrze odegrać. Takie nasze główne motto, a zarazem przesłanie to jest do wyższych rzeczy zostaliśmy stworzeni, czyli to, że rolą człowieka jest nie tylko takie co, codzienne życie, troski, obowiązki, ale jednak zbawienie i to dążenie do, do świętości, prawda? Myślę, że to jest coś dosyć unikalnego dla, dla naszej archidiecezji. Jest to przede wszystkim moment, kiedy właśnie możemy co roku poznać losy różnych świętych bądź błogosławionych. Jak przeżyć to zarówno duchowo, jak i jakkolwiek merytorycznie. Dobrze spędzić czas.
To jest przedstawienie bardzo krótkie, dwudziestominutowe, które ma zachęcić młodych ludzi, a generalnie to wszystkich, do pragnienia rzeczy wyższych, że czasem mam, ogarnia nas taki marazm, zatrzymanie, zniechęcenie życiem i właśnie na podstawie historii życia Stanisława chcemy pokazać, że jesteśmy stworzeni do rzeczy wyższych, do większych, do tego, by realizować swoje pasje i marzenia.
Co nam pokazuje święty Stanisław? Czego nas może nauczyć ten święty sprzed wielu wieków?
Święty Stanisław to jest postać jak najbardziej aktualna na nasze czasy, dlatego wybraliśmy go na tegorocznego patrona Nocy Świętych. Ambicja, dążenie do rzeczy wyższych, nonkonformizm, chęć świętości, dążenie do tego, by być innym niż wszyscy. To jest to, czego Stanisław nas uczy. On był gotowy przebyć sześćset pięćdziesiąt kilometrów, pielgrzymując do Dylingi, do Augsburga z Wiednia, żeby dostać się do zakonu, bo czuł takie powołanie. To był człowiek, który nie poprzestawał na przeciętności i chyba dzisiaj tego ludziom potrzeba, by nie bali się swojej wiary. Sam był wyśmiewany przez kolegów, przez brata, że za dużo się modli, że za dużo czasu spędza w kościele. On się tym nie przejmował. On czuł, że jest wezwany do rzeczy wyższych i za tym szedł. I tego może nas nauczyć, by się nie bać, być innym, by się nie bać iść za głosem Boga.
Noc Świętych zakończyła uliczna procesja do katedry. Wydarzenie jest organizowane w Gnieźnie od dwa tysiące piątego roku.